Dobry wieczór Państwu. Chciałem Państwa powitać na uroczystym otwarciu wystawy Klejnoty archeologiczne Muzeum Wschodniosłowackiego w Koszycach. Szanowni Państwo, otwarcie naszej wystawy zaszczycił Jego Ekscelencja Wasil Grivna, ambasador Republiki Słowackiej w Polsce. Jest wśród nas także konsul generalny w Krakowie, pan Marek Lisański, któremu w gruncie rzeczy wszystkie muzea w Polsce zawdzięczają tą wystawę, bo to była jego inicjatywa, najpierw pokazanie jej w Krośnie, potem w Krakowie, Tarnowie, w Warszawie, a wiemy, że z Warszawy po, powędruje do Poznania. Jest wśród nas także pan doktor Milan Nowotny, dyrektor Instytutu Słowackiego w Warszawie. Szczególnie serdecznie chciałem powitać naszych przyjaciół z Koszyc, a zwłaszcza pana doktora Roberta Polaka, dyrektora Muzeum w Koszycach. Serdecznie witam także pana doktora Dariusza Gaszaja, który jest kuratorem i autorem tej wystawy. Serdecznie witam wszystkich naszych słowackich przyjaciół. Witam także serdecznie pana profesora Andrzeja Puko, przewodniczącego Rady Państwowego Muzeum Archeologicznego w Warszawie. Jest wśród nas również nasz kolega, pan doktor Michał Brzostowicz, wicedyrektor Muzeum Archeologicznego w Poznaniu. Proszę Państwa, dwanaście lat temu, w roku dwa tysiące drugim, w tej sali wraz z dyrektorem Robertem Polakiem i panem doktorem Gaszajem otwieraliśmy wystawę Między Mykenami a Bałtykiem. Czas to długi, ale myślę, że owocny w naszej współpracy z Muzeum Wschodniosłowackim w Koszycach. Dzisiaj otwieramy wystawę, która jest pokazem najlepszych zabytków archeologicznych, które są przechowywane w tym bardzo znanym, szacownym i starym muzeum, które teraz jest po generalnej modernizacji i przebudowie i muszę powiedzieć, jest to rzecz imponująca. Ze szczegółami tej wystawy zapozna Państwa później, już na sali wystawowej na piętrze, pan doktor Gaszaj. Ja ograniczę się tylko do podziękowań. Do podziękowań na ręce pana konsula generalnego. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, panie konsulu. E, oczywiście serdecznie dziękuję naszym słowackim kolegom z Muzeum w Koszycach, panu dyrektorowi Polakowi, panu doktorowi Gaszajowi.
Serdecznie ten, też dziękuję wszystkim pracownikom Państwowego Muzeum Archeologicznego, którzy przyczynili się do zorganizowania pokazu tej wystawy w Arsenale w, te, w tempie iście ekspresowym. Proszę o zabranie głosu pana konsula generalnego.